Cześć, to zadanie rozwiązałem w sześciu odcinkach. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny, natomiast pięć pozostałych odcinków to już będzie bonus dla osób wspierających kanał. Zaczniemy od założenia. Jeśli mamy ułamki algebraiczne w równaniu, to wtedy musimy zakładać, że mianownik pierwszego ułamka w tym wypadku jest różny od zera i mianownik drugiego ułamka jest różny od zera. Z pierwszego warunku otrzymasz minus dwie trzecie, z drugiego warunku dwójkę. Więc piszemy, że x należy do zbioru liczb rzeczywistych bez minus dwóch trzecich oraz bez dwójki. Teraz, moi drodzy, żeby rozwiązać to równanie, przenieśmy ten ułamek na prawą stronę. Po lewej stronie zostawiamy cztery podzielić przez trzy x dodać dwa. Po prawej stronie otrzymamy pięć podzielić przez x odjąć dwa. Następnie pomnóżmy te ułamki po przekątnych. Czyli to mnożymy wspólnie i to mnożymy wspólnie. Zapiszmy od razu wyniki tych mnożeń. cztery razy x to cztery x. cztery razy minus dwa minus osiem. Następnie tutaj pięć razy trzy x to jest piętnaście x. pięć razy dwa to dziesięć. piętnaście x przeniosę na lewą stronę, więc cztery x odjąć piętnaście x to się równa minus jedenaście x. Minus osiem przenoszę na prawą stronę i mamy osiemnaście. Teraz dzielę obustronnie równanie przez minus jedenaście, otrzymując minus osiemnaście jedenastych. Stąd mamy minus jeden i siedem jedenastych. Takie jest rozwiązanie. Zobaczmy jeszcze, czy ono należy do dziedziny. Należy, więc możemy przejść do kolejnego odcinka.